Czy historia musi być areną walki politycznej? Piotr Nowak, zapraszam na program Jest Temat Dziennik.pl. A wraz ze mną jest profesor Adam Leszczyński, prezes Instytutu imienia Myśli Politycznej imienia Gabriela Narutowicza.
Dzień dobry. Pełniący obowiązki dyrektora.
Pełniący obowiązki, rozumiem. Na początek cytat. Powołanie Adama Leszczyńskiego, speca od bzdur polityki historycznej PiS na PO, dyrektora Instytutu Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego, to dla prawicy straszliwy chichot historii. Szkoda nam tracić kolegę, ale chichoczemy z satysfakcją. To Piotr Pacewicz na OKO.press. Nie czuje pan odrobinę zażenowania, czytając takie triumfalistyczne podrygi? Przecież to społeczeństwo może sobie pomyśleć, że to jest takie TKM, że się cieszą, triumfują, że teraz przychodzi nasz człowiek i zrobi porządek.
Ja myślę, że ten porządek należy zrobić, dlatego że przez ostatnie 8 lat prawica rządząca wówczas w Polsce prowadziła politykę historyczną, która była bardzo jednostronna, bardzo skrajna i bardzo podporządkowana jej politycznym interesom.
Mhm.
I w tym celu stworzyła liczne instytucje, posługując się za pieniądze publiczne, prawda? Znaczy liczne instytucje państwowe, wśród których był Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej, tam dwóch patronów, prawda, Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego, który przekształcony został kilka dosłownie tygodni temu w Instytut Myśli Politycznej Gabriela Narutowicza. Ale tych instytucji było więcej, prawda?
No tak, Althusser pisał o tym aparaty ideologiczne, a jakim celom politycznym w takim razie będzie służył kierowany przez pana instytut?
Jedną z nich jest IPN. Tak, tak, oczywiście, że to jest aparat ideologiczny. Ten instytut, który stworzę teraz na bazie dawnego Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej, przy czym tam chciałem powiedzieć, że tam się zmienia właściwie wszystko, prawda? To znaczy zmienia się duża część personelu, zmienia się program, zmienia się formuła działania, właściwie wszystko. Jest to de facto budowa nowej instytucji. A więc on będzie służył ugruntowaniu, właściwie przywróceniu. Ja postrzegam swoją misję jako rodzaj misji ratunkowej. To znaczy jako próbę przywrócenia równowagi w mówieniu o historii, która została zaburzona przez bardzo jednostronne mówienie o niej przez ostatnie 8 lat.
Mhm.
A więc będziemy propagować, można powiedzieć, popularyzować tradycję polskiej myśli demokratycznej, I to będzie robione za pomocą działań edukacyjnych bardzo różnego rodzaju, szkoleń dla nauczycieli.
A chce pan powiedzieć, że instytut kierowany przez Jana Żaryna promował myśl niedemokratyczną?
Nie, chcę powiedzieć, że on, znaczy częściowo oczywiście tak, ponieważ prawica narodowa, czy powiedziałbym katolicko-narodowa, niekoniecznie była, jej relacja z demokracją była skomplikowana, powiedziałbym. To jest długi, długi, złożony temat, ale ponieważ oni odwoływali się do woli narodu, prawda, i takich, powiedziałbym, konceptów demokratycznych, natomiast z pewnością nie byli zwolennikami liberalnej demokracji, w takim rozumieniu, do którego na przykład ja jestem przywiązany. Prawda? A więc to jest złożone, ale właściwie główny problem moim zdaniem z tym instytutem wcześniej polegał na tym, że on był poświęcony jednemu nurtowi politycznemu i w tym sensie wpisywał się w program poprzedniej władzy, która starała się przedstawić jeden sposób myślenia o polskiej tradycji jako ten właściwy, taki właśnie prawicowo-katolicko-narodowy, która starała się przedstawić jeden model patriotyzmu jako jedyny możliwy. I to jest coś, wydaje mi się niestety, że ten wysiłek przyniósł pewne rezultaty i że trzeba mu przeciwdziałać. To znaczy, że trzeba przypomnieć na miarę, ja to będę próbował robić na miarę naszych nie za dużych pewnie możliwości, przypomnieć Polkom i Polakom, że istnieją inne modele patriotyzmu niż katolicko-narodowy, że istnieje bardzo bogata tradycja myślenia o wspólnocie i o państwie w Polsce, która jest demokratyczna i która nie jest prawicowa, a więc która mieści się w takim bardzo szerokim polu, prawda, od demokratycznej lewicy po demokratyczną prawicę. Niekoniecznie chrześcijańsko-narodową, również chrześcijańsko-narodową.
Co ma pan na myśli, mówiąc demokratyczną prawicę? Jak mógł pan to rozwinąć, żeby tak widzowi coś się...
Myślę o nurtach chrześcijańsko-demokratycznych, prawda? Czyli no nie wiem, przed wojną, jeżeli można do tego nawiązać, no to takim, czy w czasie okupacji Stronnictwo Pracy było takim stronnictwem, prawda? Czyli myśl, która nawiązuje do wątków chrześcijańskich, czy katolickich wręcz, ale jest myślą demokratyczną, a nie nacjonalistyczną.
Mhm. Czyli narodowa demokracja jakby jest wykluczona poza ten nawias.
Narodowa demokracja nie jest wykluczona, ale wydaje mi się, że ona była, oczywiście, że nie jest, gdyż była bardzo ważnym nurtem ideowym, natomiast wydaje mi się, że ona była tak intensywnie propagowana wcześniej, że można jej poświęcić przynajmniej początkowo nieco mniej uwagi.
Mhm, rozumiem. Gabriel Narutowicz został patronem nowego instytutu.
Pan napisał dla OKO.press, że kult bohaterstwa i męczeństwa przesłonił wszystko za rządów PiS, a zostaje patronem człowiek, który rządził jako prezydent 5 dni i zginął śmiercią męczeńską, polityczną, zamordowany w ramach mordu politycznego.
Tak jest. Jest to postać symboliczna.
Nie myśli pan, że też uprawiacie w pewnym sensie kult męczeństwa, tylko we własnym wydaniu Gabriela Narutowicza?
Nie, nie, nie. Nie, nie. Tu nie chodzi o to, że on, to znaczy oczywiście jest to postać symboliczna, gdyż jest to pierwszy demokratyczny prezydent, demokratycznie wybrany prezydent Rzeczpospolitej, który został zamordowany przez skrajnie prawicowego fanatyka, związanego, i tutaj jest dyskusja na ile formalnie związanego, a na ile ideowo związanego z katolicką narodową prawicą. I to jest oczywiście dla mnie symbol człowieka. Narutowicz jest dla mnie takim przykładem, nawet nie tyle symbolem, ile przykładem człowieka, który się poświęcił świetną karierę specjalisty na Zachodzie, w świecie, w centrum, tak powiem, światowym. Po to, żeby przyjechać do Polski, odradzającej się po zaborach, i stanął na czele państwa polskiego, wybrany przez bardzo szeroki, przez większość w Zgromadzeniu Narodowym, prawda? Przez większość, przez lewicę, przez Stronnictwa Ludowe, przez mniejszości narodowe i za to został zamordowany.
Mhm.
A więc jest to człowiek, który złożył swoje życie na ołtarzu demokracji całkiem dosłownie. On oprócz tego, że został zamordowany, to jego morderstwo to nie był przypadek, prawda? To był efekt kampanii prowadzonej przez media endeckie, przez gazety Narodowej Demokracji.
Jest świetny film Zabić prezydenta, który jest dostępny na YouTubie zresztą ogólnie.
No, to był efekt właśnie. To był efekt takiej nagonki, prawda? To był człowiek, który był w momencie, kiedy objął urząd, on był znieważany, był atakowany. Jak jechał otwartym powozem, obrzucono go błotem i kamieniami, prawda?
Mhm.
Więc no, wycierpiał dużo i złożył swoje życie w obronie ideałów demokracji liberalnej, parlamentarnej w Polsce. Dlatego wydaje mi się, że jest dobrą osobą symbolem. Jest takim patronem człowieka, który się poświęcił dla obrony porządku demokratycznego w Polsce.
Rozumiem. Pierwsze dni w pracy, otwieracie te wszystkie księgi i co zastajecie? Jak sobie gospodarzył Jan Żaryn, pana poprzednik w instytucie?
To są dwie osobne sprawy. Jedna dotyczy Funduszu Patriotycznego. To był taki fundusz, który rozdał 100 milionów złotych różnym organizacjom, w tym skrajnie nacjonalistycznym, w tym rozdawał je na kupno nieruchomości.
Jakie to były organizacje?
No to były na przykład między innymi według naszych szacunków od kilku do kilkunastu milionów złotych otrzymały, kilkunastu bardziej, otrzymały organizacje związane z Robertem Bąkiewiczem. To nie jest jedna organizacja, tylko to jest cała sieć. Tam są stowarzyszenia, fundacje z nim związane. A więc to jest jeden z przykładów.
A więc różne organizacje o takim profilu, który poprzednia dyrekcja nazywała patriotycznym. Ja bym to słowo wziął w cudzysłów i powiedział, że to były organizacje raczej o charakterze skrajnie prawicowym. Dość często.
Mhm.
W większości. Nie tylko, ale w większości.
I jakie cele realizowały te organizacje za pieniądze ministerialne?
No na przykład jeden z beneficjentów chciał założyć studio do nagrywania podcastów patriotycznych, to jest cytat, i kupił za te kilkaset tysięcy złotych, nie pamiętam dokładnej kwoty w tej chwili, mieszkanie, w którym, jak się zdaje, zamieszkał.
Mhm. O.
Przy czym w umowie niestety nie było zapisane, że w studiu można nagrywać wyłącznie podcasty patriotyczne, a nie można w nim mieszkać, a więc jak się zdaje z legalnego punktu widzenia jest to w porządku.
Mhm.
Więc to są tego rodzaju sytuacje, ale nie tylko, prawda? Tam były tworzone, dotowane na przykład różne przedsięwzięcia, różne wydarzenia w części.
Mhm.
Część tego funduszu została wydana na różnego rodzaju wydarzenia, które się odbyły, a część została przeznaczona na kupno nieruchomości.
Mhm. Jak pan ocenia, jaki to miało wpływ na nastroj, nie chcę powiedzieć nastroje społeczne, na rozwój pewnych organizacji związanych z prawicą w Polsce?
Ja bym najpierw przede wszystkim ocenił,
Co zyskały te organizacje za pomocą tych środków przekazanych przez instytut?
to znaczy dla mnie jest to ewidentne, że była to próba pozyskania środowisk, tak zwanych środowisk narodowych dla rządzących. Nieprzypadkowo ten fundusz patriotyczny został utworzony przed wyborami prezydenckimi, ostatnimi, w których, które jak wiemy, Andrzej Duda wygrał niewielką przewagą.
Mhm.
I wiemy także z maili, z tak zwanych maili Dworczyka, że to był element pewnego rodzaju transakcji pomiędzy, tak się możemy domyślać, tak zgadywać. Nie chcę tutaj jakby wchodzić w kulisy polityczne tej sprawy, które nie są jeszcze, może w przyszłości będą lepiej znane. Natomiast to, o czym warto powiedzieć, to jest warto wspomnieć, że Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła kontrolę rozdawania środków z Funduszu Patriotycznego i dopatrzyła się licznych nieprawidłowości,
A myśli pan, że te nieprawidłowości znajdą odzwierciedlenie w postaci konkretnych działań prokuratury?
kierując
Czy to są...
one znalazły odzwierciedlenie w postaci wniosków o zawiadomień do prokuratury skierowanych przez Najwyższą Izbę Kontroli. W najbliższych dniach, najprawdopodobniej jutro, ja także złożę takie wnioski, znaczy złożę także zawiadomienia do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przy dystrybucji środków z Funduszu Patriotycznego.
Mhm.
I tutaj w grę wchodzi też kilkanaście tak naprawdę rodzajów nadużyć, zaczynając od tego, że procedury zostały sformułowane wadliwie, A zatem na przykład przy okazji przyznawania środków z Funduszu Patriotycznego nie trzeba było składać, ani eksperci, ani pracownicy musieli składać zaświadczeń o braku konfliktu interesów, co jest standardową praktyką. A więc zdarzały się sytuacje, w której osoby powiązane z beneficjentami dawały pieniądze organizacjom, z którymi były zaprzyjaźnione, z którymi były zaprzyjaźnione albo do których należały wcześniej.
Mhm.
Takie sytuacje miały miejsce. A więc nie dość, że te procedury były skonstruowane wadliwie, to jeszcze w dodatku te wadliwe procedury były łamane, jak się wydaje. Na przykład zmieniano punktację, to teoretycznie był konkurs. W efekcie konkursu układano listę rankingową tych beneficjentów, czyli oceniano wnioski, prawda, i układano pewną listę, ale już po ułożeniu tej listy niektórym organizacjom zmieniano punktację poza procedurą. Części organizacji przyznał dotację decyzją sam dyrektor. Do czego miał techniczne prawo w sytuacjach nadzwyczajnych. Tam był w regulaminie taki paragraf, że w pewnych sytuacjach, to trochę przypomina Fundusz Sprawiedliwości,
Mhm.
którym działało to podobnie. A więc no, jest tam cała lista nieprawidłowości.
No dobrze, a jak zrobić to dobrze? No bo wiemy, jak wyglądała polityka historyczna.
Ma pan na myśli rozdawanie pieniędzy organizacjom?
Nie, jak zrobić dobrze funkcjonowanie instytutu, który zajmuje się przekazywaniem Polaków wiedzy na temat polityki, historii polityki, myśli politycznej. Jak zrobić to tak, żeby to nie stwarzało wrażenia, że forujecie swoich, że uparcie ciśniecie jakąś swoją agendę polityczno-historyczną, żeby to było w miarę obiektywne i umożliwiło Polakom rozsądzenie tak naprawdę, no, jak należy oceniać pewne postacie czy wydarzenia z naszej historii.
I przede wszystkim sądzę, i do tego się zobowiązałem zresztą obejmując swoje stanowisko, że <clears throat> nie będziemy zajmować się popularyzowaniem czy upowszechnianiem dorobku jednego nurtu politycznego, ale szerokiego spektrum różnych nurtów politycznych. No i z tego oczywiście można mnie rozliczyć.
A jeśli chodzi o współpracę z organizacjami zewnętrznymi, które będą odbiorcami też środków, które przekazujecie.
Nowy instytut nie będzie w ogóle prowadził działalności grantodawczej. Fundusz Patriotyczny został zlikwidowany po 3 latach działania, nie będzie kolejnej edycji funduszu. A więc to, co się w tej chwili dzieje i co pochłania zresztą dużą część budżetu oraz uwagi w instytucie, to jest kontrolowanie beneficjentów, rozliczanie funduszu, badanie nieprawidłowości. To jest bardzo pracochłonne i trudne zadanie.
Mhm. A czy o historii można mówić w zasadzie obiektywnie, bez zanurzenia jej w jakimś kontekście politycznym?
Ja myślę, że można o niej mówić uczciwie, to znaczy, że można mówić o niej w taki sposób, który nie jest manipulacją.
nie jest nadużyciem metodologicznym. Natomiast jest oczywiste, że badacze i badaczki mają swoje poglądy polityczne, mają swoje sympatie i to w jakiś sposób, no, każdy z nas jest człowiekiem, prawda, w jakiś sposób rzutuje na to, co mówimy i piszemy. Ale to nie znaczy, że mając świadomość tych swoich własnych ograniczeń, nie można nad nimi pracować i nie można starać się, żeby nie być po prostu propagatorem jakiejś ideologii, no ale osobą, która bierze różne punkty widzenia pod uwagę.
Mhm. Pod koniec czerwca przeprowadziliście wyprzedaż publikacji, które stworzył poprzedni instytut i to duże było zainteresowanie, bo tam 70% zniżki były, tak?
Zainteresowanie było duże. To było częściowo wywołane tym, że w środowiskach związanych, no, powiedziałbym, bliskich prawicy, rozeszła się plotka propagowana bardzo intensywnie, że te wydawnictwa, które nie zostaną sprzedane, zostaną wysłane przeze mnie na makulaturę, na przemiał.
Aha.
To jest nieprawda. Ja bym chciał to zdementować. Nie wysłałem, ja już to dementowałem, ale to oczywiście nie działa. Mogę to spróbować zrobić jeszcze raz. Nie wysyłam żadnego wydawnictwa na przemiał, niezależnie od tego, co o nich myślę, bo nie wszystkie uważam za wartościowe.
Mhm.
Ale nie wysyłam ich na przemiał i cieszę się, że duża ich część została wyprzedana, gdyż wcześniej cieszyły się one niewielkim zainteresowaniem.
No, porozmawiajmy może o konkretnych projektach. Wiadomo, kto był bohaterem polityki historycznej PiS. Mieliśmy tam żołnierzy wyklętych między innymi. Jeśli chodzi o wasze działania, jakie macie pomysły na takie pierwsze projekty?
No podam kilka przykładów. Mamy bardzo wiele pomysłów i bardzo, to trochę zależy od budżetu na przyszły rok, jaki otrzymamy, ile z nich uda się zrealizować. W tym roku jeszcze, mimo że zostaliśmy instytut z ponadmilionowym, jak szacujemy, deficytem w budżecie, to w tym roku chcielibyśmy wydać jeszcze kilka publikacji na jesieni po oficjalnej inauguracji działania, w tym na przykład historię powojennego PSL-u, czyli tak zwanego mikołajczykowskiego PSL-u, pióra Jana Lityńskiego, a więc opozycjonisty i członka opozycji demokratycznej w PRL-u, z takim bardzo obszernym wstępem aktualizującym, prawda, wiedzę pióra profesora Andrzeja Friszke, bardzo wybitnego historyka.
Mhm. Mhm. Mhm.
A więc mamy tutaj działacza opozycji demokratycznej w PRL-u i książkę, która jest de facto esejem o politycznym oporze przeciwko dyktaturze.
Mhm.
Nie oporze, nie żołnierzach wyklętych, nie oporze z bronią w ręku, tylko o tym oporze, który istotnie mógł się w tamtych czasach przyczynić do utraty przez komunistów władzy, jeżeli to w ogóle było możliwe.
Mhm.
A więc to jest taka premierowa pozycja wydawnicza, od której chcielibyśmy zacząć, ona jest w trakcie przygotowań. Jeżeli chodzi o działalność edukacyjną, Będziemy prowadzić szkolenia dla nauczycieli, którzy i przygotować dla nich materiały do prowadzenia lekcji, a więc scenariusze, materiały pomocnicze, filmy, prawda, nauczycieli, którzy będą prowadzili przedmiot edukacja obywatelska. Ten przedmiot ma zastąpić historię i teraźniejszość i wchodzi do szkół 1 września 2025 roku. Podstawa programowa powinna być gotowa lada dzień.
Mhm. Co pan myśli, jak pan widzi to, co się dzieje w Gdańsku teraz, ta awantura wokół Muzeum II Wojny Światowej? Pojawiają się zarzuty, że to jest wymazywanie pewnych postaci z kart historii.
Ja podpisałem list solidarności, otwarty list solidarności z dyrekcją Muzeum II Wojny Światowej i po pierwsze oczywiście nie ma mowy o wymazywaniu jakichkolwiek postaci, to jest kłamstwo po prostu, to trzeba jasno powiedzieć, nie ma mowy o wymazywaniu jakichkolwiek postaci z historii. Te zmiany, które tam zostały wprowadzone, czy właściwie przywrócenie poprzedniego kształtu wystawy, nie miały na celu wymazanie kogokolwiek. Tutaj zresztą też propagowano bardzo wiele zwyczajnych nieprawd. No, twierdzono na przykład, że z wystawy został usunięty Rotmistrz Pilecki, podczas gdy on nie został z niej usunięty. Tylko zmienił miejsce, znaczy on był w innym miejscu wystawy, prawda? Ale to nie jest tak, że został z niej usunięty. No, niemniej jednak jakby w tle tej awantury, jak sądzę, jest konflikt o w ogóle sposób opowiadania o przeszłości. Muzeum II Wojny Światowej zostało pomyślane oryginalnie jako projekt o charakterze uniwersalnym. A więc taki projekt, który opowiada o historii polskiego zaangażowania w wojnę, ale na bardzo szerokim tle. Natomiast z punktu widzenia no, rządzącej przez 8 lat prawicy, Muzeum II Wojny Światowej miało być przede wszystkim Muzeum Polskiej Martyrologii i Bohaterstwa. No i to są dwie bardzo skonfliktowane wizje, które jest, wydaje mi się, no, jest bardzo trudno pogodzić tak, aby jedna i druga strona była usatysfakcjonowana. Na to jeszcze, jak sądzę, dołożyła się taka okoliczność dodatkowa, to znaczy, że Najwyższa Izba Kontroli miała gotowy, bardzo krytyczny wystąpienie pokontrolne wobec prezesa Instytutu Pamięci Narodowej i tuż przed ujawnieniem tego wystąpienia przez Najwyższą Izbę Kontroli, przez upublicznieniem tego wystąpienia, no, prezes IPN-u rozpoczął atak na Muzeum II Wojny Światowej. Myślę, że to nie jest przypadkowa zbieżność w czasie.
Mhm. O, właśnie, a co będzie z IPN-em? Pan wcześniej się deklarował jako zwolennik likwidacji tej instytucji. Jak pan myśli, jaka powinna być przyszłość tego urzędu?
Trwają w tej chwili prace nad nową ustawą o IPN-ie, radykalnie zmieniającą tą instytucję.
Z tego, co jest wiadomo, projekt powstający przewiduje podział IPN-u, zachowanie archiwum, likwidację albo, nie znam w tej chwili szczegółów, albo drastyczne zmiany w pionie naukowo-badawczym, i zmianę być może nazwy instytutu, a więc to de facto będzie likwidacja IPN-u w obecnej postaci.
Mhm.
Uważam, że to jest potrzebne. To znaczy uważam, że w obecnej postaci Instytut Pamięci Narodowej jest narzędziem propagowania bardzo jednostronnej i wizji historii Polski, która nie jestem pewien, czy on jest w tym sensie, czy da się go zreformować, prawda?
Mhm.
Wydaje mi się, że minimum tego, co się tam powinno wydarzyć, to jest głęboka reforma połączona ze zmniejszeniem budżetu, który wynosi 600 milionów złotych rocznie, likwidacja pionu prokuratorskiego, który nie ma co badać w tej chwili, gdyż te śledztwa się zakończyły, zmiany w pionie naukowo-badawczym oraz zachowanie archiwum, które jest głównym, prawda, które jest bardzo ważne i powinno być cały czas otwarte dla badaczy i badaczy.
I rebranding, tak? Czyli też, żeby... Jasne.
A więc sądzę, że do tego zmierzamy i w momencie tylko, w którym i ta ustawa powinna być gotowa w momencie, w którym zmieni się głowa państwa.
No tak. Pan jest autorem książki Ludowa historia Polski. My teraz rozmawialiśmy dużo o historii podczas naszej rozmowy, ale to była głównie historia XX wieku. Czy też zakłada pan, że również Instytut będzie chciał opowiedzieć Polakom o tej historii wieków takich jak XVII, XVI, historii chłopstwa polskiego w nieco innej wersji niż ta, która była znana dotychczas ze szkolnych podręczników?
Instytut Narutowicza nie jest instytutem badawczym. On będzie prowadził również badania, o których nie zdążyłem powiedzieć, ale o których przy okazji chętnie opowiem. Ale nie jest instytutem badawczym i ma bardzo jasno sprecyzowaną misję, to znaczy zajmuje się historią myśli politycznej i myślą polityczną współczesną polską, a więc zatem nie tylko w wymiarze historycznym, ale także, a więc no, moje badania są tutaj, no, należą do innej zupełnie innej dziedziny.
Mhm. Mhm. Jasne. Dziękuję serdecznie. Profesor Adam Leszczyński, szef Instytutu imienia Narutowicza, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Super, dzięki.
Dzięki.